Hejka! Witam Was ponownie na moim kanale, z tej strony Stomatolog Dobra Rada. Ruszamy z kolejnym odcinkiem O co chodzi i dzisiaj będziemy rozmawiać o dentofobii, a może też bardziej o tym, jak sobie z nią poradzić. Zaczynamy. Musicie zacząć od tego, żeby się zastanowić, czy Wy faktycznie macie dentofobię, czy po prostu boicie się dentysty. Jest to strach przed stomatologiem i wszystkim, co z nim związane. Jeżeli chodzi o dentofobię, to jest to taki strach, który jest też po części nieracjonalny, nie zawsze wynika z naszych doświadczeń czy tego, co przeżyliśmy. Natomiast strach przed dentystą będzie wiązał się z konkretnym przeżyciem, bądź historią zasłyszaną, bądź jakby tym, co nauczyli nas rodzice, czy co nam wmawiano w dzieciństwie. I jakby pierwszym krokiem do tego, żeby sobie z tym wszystkim poradzić, to zrobić taki rachunek tego strachu, czyli metodą małych kroczków rozbić to wszystko na drobne elementy i zastanowić się, co we mnie powoduje strach. Czy jest to na przykład zapach taki dentystyczny, czy sam dentysta jako taki, czy może dźwięki, które są w gabinecie, czy może igły, których się używa. Najlepiej sobie właśnie to wszystko wypisać i rozbić ten strach na małe części, żeby wiedzieć, z czym będziemy walczyć. I teraz uwaga, informacja, która Was zaskoczy może. Zmieńcie lekarza. Zacznijcie od zmiany lekarza. Nieważne, czy byliście z niego zadowoleni, czy nie. Jeżeli nadal towarzyszy Wam ogromny strach przy wizytach dentystycznych, zmieńcie lekarza. Zaczynacie na nowo, zaczynacie z czystą kartą, poznajecie nowych ludzi, nowy gabinet, nowy styl pracy i wszystko jest takie świeże i możecie do tego po prostu podejść z czystą głową. Żeby zmienić tego lekarza, musicie zacząć od tego, żeby zrobić sobie research gabinetów. Weźcie pod uwagę to, czy najważniejszy jest dla Was komfort, nie ma znaczenia, jak daleko będzie gabinet, czy szukacie jednak gabinetu tylko w swoim areale. Przeczytajcie wszystko na jego temat, sprawdźcie jego profile social mediowe. Być może uda Wam się znaleźć osoby, które się tam leczą i zapytać, czy są z tego leczenia zadowolone. Jak już wybierzecie ten swój gabinet, który spełnia Wasze wymagania, to następnym krokiem będzie umówienie się na wizytę. I teraz uważam, że na taką wizytę powinniście umówić się osobiście, a nie telefonicznie. Dlatego, że będziecie mieli już pierwszą okazję na zapoznanie się z gabinetem, na zobaczenie, jak wygląda poczekalnia, zapoznanie się z budynkiem, może trochę też z topografią, gdzie zaparkować, o ile wcześniej musicie wyjechać z domu, zapoznać się już z panią rejestratorką, będziecie mogli jej zadać dodatkowe pytania.
I w ogóle jakby będziecie mieli ten pierwszy feeling, czy ten gabinet Wam odpowiada. No i przychodząc już na wizytę, będziecie mieli poczucie, że już kiedyś tam byliście. Kiedy już nadejdzie termin tej Waszej pierwszej konsultacji, to tutaj najważniejsze jest, żebyście w cudzysłowie poczuli chemię do swojego dentysty. Bardzo ważne jest, żeby to była konsultacja. Tylko i wyłącznie konsultacja. Umawiacie się na rozmowę, na ewentualnie badanie jamy ustnej i na omówienie tego, czego będzie wymagał Wasz plan leczenia. I tutaj musicie po prostu troszeczkę podejść do tego, posłuchać siebie. Czy na przykład osoba, z którą rozmawiacie, wydała Wam się kompetentna, odpowiedziała na wszystkie Wasze pytania. Musicie tak jakby trochę sprawdzić sobie tego dentystę. Zadajcie mu wszystkie, nawet najgłupsze pytania i oczywiście podzielcie się tym, że jesteście przerażeni tą wizytą. I zobaczcie, czy reakcja tego lekarza będzie dla Was, będzie sprawiała, że będziecie się tam czuli bezpiecznie i czy sprawi, że po prostu będziecie chcieli podjąć walkę z tym swoim strachem, a gabinet okaże Wam wsparcie jakby w tym trudnym zadaniu. Kiedy już okaże się, że wybraliście dobry gabinet i lekarz ma w sobie dużo empatii i będzie Was zachęcał do leczenia, poproście, aby zacząć od czegoś totalnie lekkiego, bardzo przewidywalnego, od zabiegu, który Was kompletnie nie zaskoczy i najlepiej też, żeby nie trwał długo. I oczywiście niech będzie to osobna wizyta. Chodzi też o to, żeby właśnie ta pierwsza wizyta przebiegła bez problemów i być może, że będą rzeczy, które są dużo bardziej pilniejsze do zrobienia. Natomiast przy dentofobii najważniejsze jest budowanie tego zaufania, budowanie tej strefy komfortu, tego poczucia bezpieczeństwa. Więc tutaj warto po prostu zacząć od czegoś, co ani nie zaskoczy lekarza, ani nie zaskoczy tego naszego strachliwego pacjenta. Podpowiem Wam jeszcze kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę właśnie umawiając się na tą wizytę, czy będąc na pierwszej wizycie. Są to rzeczy, które po prostu pomogą Wam oswoić się z gabinetem. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na poczekalnię, bo jest to jakby pierwsze pomieszczenie, do którego się wchodzi. Ważne, żeby była tam spokojna atmosfera, przyjazna. Może lecieć jakaś uspokajająca muzyka. Ważne, żeby to miejsce było też oddzielone od gabinetów, żeby to był taki safe zone dla pacjentów, którzy oczekują, mogą tam wypić kawę, mogą odebrać telefon, mogą wygodnie usiąść i poczytać jakieś gazety. Ważny jest też zapach, ponieważ to będzie podświadomie nas irytowało bądź też uspokajało. Więc dobrze by było, żeby w takim gabinecie nie pachniało tym przysłowiowym dentystą.
Dopytajcie na przykład, czy jest możliwość znieczulenia komputerowego, bo wiem, że dla osób, które się boją, jest to taki typ znieczulenia, który po prostu powoduje mniejszy dyskomfort przy jego podawaniu. Zwróćcie też uwagę na takie kompletnie dodatkowe rzeczy, które w sumie nie wpływają tak naprawdę na jakość leczenia, ale wpływają na poczucie, że przebywanie w tym gabinecie będzie trochę bardziej przyjemne. Na przykład możliwość oglądania filmów, takie zabawki do ściskania, kulki antystresowe, czy są poduszki dla pacjentów leżących na fotelu, żeby im było na przykład wygodniej, czy są kocyki. Często jak pacjenci się stresują, to jest im zimno i ja też z mojego doświadczenia wiem, że przydają się takie kocyki dla pacjentów. Także po prostu dopytajcie, jakie są te udogodnienia, które Wam umilą wizyty. A, no i zapomniałam jeszcze o tym, że sami też możecie sobie pomóc. Na przykład bardzo fajnym sposobem jest to, żeby zabrać sobie słuchawki i posłuchać w czasie wizyty swojej ulubionej muzyki bądź jakiegoś podcastu, którego nie mieliście czasu przesłuchać. Wtedy wizyta Wam szybciej zleci. Jeżeli dentysta będzie chciał Was o coś zapytać, to po prostu umówcie się na jakiś znak, jak na przykład dotknięcie prawego ramienia, gdzie po prostu wtedy zdejmujecie słuchawki i słuchacie pytania, które zada Wam dentysta, a poza tym jesteście w swoim świecie dla siebie, a my robimy to, co do nas należy. I jeszcze taki mały tip, jeżeli chodzi o konkretną wizytę lub kolejną, którą będziecie odbywać. Zawsze przed rozpoczęciem wizyty omówcie, co będziecie robić, dlatego że po prostu będziecie się czuli, że nic Was nie zaskoczy, że macie jakiś plan, że wiecie, po co przychodzicie. Czyli co będzie robione, jakie mogą być możliwe scenariusze podczas leczenia. Na koniec wizyty oczywiście omówcie znowu, co się udało zrobić. Najlepiej, żeby dentysta pokazał Wam, jak wyglądała sytuacja. To Wam pozwoli też dużo więcej zrozumieć. I teraz tak, często tych informacji jest bardzo dużo i w stresie też nie jesteście w stanie ich zapamiętać. Poproście o to, żeby gabinet przesłał Wam maila z takim, powiedzmy, sprawozdaniem z wizyty, żeby jak opadną emocje, żebyście mogli to sobie przeczytać. Ważne jest też, żebyście uzyskali informację, co jeszcze jest do zrobienia, w jakiej kolejności i co będziecie robić na następnej wizycie. To da Wam takie poczucie jakby rutyny tego leczenia, przychodzenia regularnego po to, żeby w końcu dokończyć to leczenie, bo często u osób, które mają problem właśnie z tym strachem przed dentystą jest tak, że przychodzą z postanowieniem, że tym razem się uda i gdzieś tam po pierwszej, drugiej, trzeciej wizycie rezygnują do momentu, aż znowu coś ich nie rozboli i znowu zaczynają z tego samego punktu. A teraz powiem Wam sekret. Tacy dentyści naprawdę istnieją.
Często piszecie mi, że to, o czym mówię, to są gabinety marzeń, bądź nigdy nie poznaliście takiego dentysty, ale naprawdę poszukacie, znajdziecie. Ja przyjmuję w taki sposób pacjentów, jak Wam opisałam. Wielu moich znajomych również. Gabinety, w których pracuję, pracujemy właśnie na dokładnie takich zasadach, które Wam opisałam. I nie jest tak też tylko w dużych miastach, bo nie przyjmuję tylko w dużych miastach. Po prostu musicie poszukać. Nie drugi, nie piąty, może nie dziesiąty gabinet, który znajdziecie, będzie taki, ale w końcu znajdziecie gabinet, w którym będziecie bezpieczni, będziecie wiedzieli, po co przychodzicie i to leczenie po prostu będzie miało swój sukces na końcu. Na dzisiaj to koniec moich rad, jeżeli chodzi o dentofobię, ale jak zwykle zapraszam Was do komentowania, do dyskusji pod filmikiem. Może macie jakieś rzeczy, które Was szczególnie przerażają w dentystach, to napiszcie mi, jestem tego ciekawa, oprócz tych, co większość osób opisuje, czyli właśnie dźwięki, zapachy, igły i te wszystkie takie pospolite sprawy. Tymczasem wszystkiego dobrego, widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku O co chodzi?